Cześć, z tej strony Mikołaj. Dzisiaj gościmy na prezentacji kolekcji rowerów Kellys na 2026 rok. Za chwileczkę wchodzę na prezentację, tam zostaną nam przedstawione wszystkie nowe modele, a ja potem do Was wrócę i opowiem Wam, jakie największe ciekawostki spotkacie w przyszłym sezonie w rowerach Kellys. Także już nie przeciągam, lecimy. No i już wszystko wiemy. Jesteśmy właśnie w showroomie, gdzie wyeksponowane są wszystkie nowe modele. Za mną oczywiście prezentacja. No i tutaj muszę powiedzieć, że najwięcej dzieje się w segmencie rowerów elektrycznych. Kellys przygotował niemałą rewolucję. Całkowicie nowy system wspomagania Maxxpro, gdzie mamy dwóch bohaterów. Nowy silnik zrobiony we współpracy z Panasoniciem, GXM, bardzo lekki, w magnezowej obudowie, naprawdę no niesamowita konstrukcja, kompaktowa, 105 Nm, lekko ponad 2,5 kg wagi, no i do tego trzy różne baterie o bardzo niskiej masie. Mieliśmy dostęp przed sekundką do danych technicznych i wygląda na to, że są to najlżejsze baterie dostępne obecnie na rynku, także naprawdę dla miłośników rowerów e-MTB no jest to nie lada gratka, natomiast wszystkie nowości za chwileczkę Wam pokażę, począwszy od elektryków, a skończywszy na rowerach analogowych, ale myślę, że temat e-bike'ów jest tak interesujący, że zapraszam na rozmowę Miłosza Dziubeckiego z Kellysa i on opowie nam więcej w szczegółach na temat tego nowego systemu Kellys Maxxpro. Nie ukrywam, że jako pasjonat rowerów, no i osoba, która testuje sporo różnych e-bike'ów, jestem mocno podekscytowany systemem Maxxpro, no bo wychodzi, że to jest obecnie najlżejszy system wspomagania do rowerów elektrycznych i tak jak obiecałem, zaprosiłem do rozmowy Miłosza Dziubeckiego. Cześć Miłosz.
Cześć Mikołaj, cześć widzowie.
Miłosz wie dużo więcej ode mnie o nowym systemie, stąd na początek może liczby. Powiedz nam takie podstawowe fakty o silniku i o nowych bateriach, bo są trzy baterie.
Jasne. Zaczniemy od baterii. Mamy trzy wersje baterii: 725, 820, 900 Wh. Bateria 900 waży 3,5 kg. Mniejsze baterie są minimalnie lżejsze, ale nie są to jakieś duże różnice. Wynik jest naprawdę imponujący z racji tego, że baterie od naszych bezpośrednich konkurentów o pojemności na przykład 800 Wh są prawie kilogram cięższe.
Tak, to jest bardzo duża różnica.
Także już na samej baterii mówimy o różnicy 1 kg, a jak wiemy, 1 kg w rowerze to jest bardzo dużo. Jeżeli chodzi o silnik, silnik Panasonic GXM Maxxpro w wersji specjalnie zrobionej dla nas we współpracy z naszymi inżynierami przez firmę Panasonic, legitymujący się momentem obrotowym 105 Nm, waży 2560 gramów.
I całość w połączeniu z baterią, cały taki system Maxxpro waży z baterią 900 Wh 6 kg.
No i to jest bardzo imponujący wynik.
To jest bardzo imponujący wynik, zdecydowanie.
To w takim razie zatrzymajmy się chwilę dłużej przy baterii. Taką baterię zresztą tutaj mamy wyciągniętą z roweru jedną. No bo jak widzę, ona ma tutaj karbon na górze.
Tak jest.
I to jest coś takiego no, specyficznego, mi się wydaje, dla tego modelu.
Zdecydowanie, jak najbardziej. Ta obudowa karbonowa jest jedną z tajemnic niskiej masy tej baterii, czyli mamy w środku tej baterii ogniwa o wysokiej gęstości energetycznej, do tego bardzo lekką obudowę. Finałem tego jest nowa bateria Kellys Maxxpro o niesamowicie niskiej masie, wysokiej gęstości energetycznej, praktycznie przekraczającej, to są parametry, które biją na głowę naszych bezpośrednich konkurentów, zarówno jeżeli chodzi o gęstość energetyczną, czyli to, jak dużo energii jesteśmy w stanie zmagazynować w kilogramie, w przeliczeniu na kilogram masy takiej baterii. I w przypadku tej baterii 900 Wh jest to 257 Wh na kilogram. Także to jest wynik naprawdę, za nami jest długo, długo nic i dopiero pojawiają się baterie konkurencji. No i do tego oczywiście, tak jak wspomniałem, właśnie karbonowa lekka obudowa i to wszystko powoduje, że mamy 3,5 kg baterię 900 Wh.
To ja mam od razu pytanie, bo dobrze zrozumiałem na prezentacji, że ten silnik to jest jakby ekskluzywne rozwiązanie dla Was. To jest silnik, który jest specjalnie przygotowany dla Kellysa.
Tak jest. Jest to silnik w wersji specjalnie przygotowanej dla Kellysa, dlatego że silnik Panasonic GXM będzie również dostępny w innych rowerach innych marek, ale nie będzie to taki sam silnik, dlatego że nasz po pierwsze jest mocniejszy, ma 105 Nm, dodatkowo ma zmienione oprogramowanie tak, aby tworzyć jednolity ekosystem i doskonale współpracować z naszymi wydajnymi bateriami.
Okej, i no, brzmi to mega ciekawie, ale aż mnie to dziwi, że tak zaawansowany system trafi w sumie do bardzo wielu rekreacyjnych rowerów, bo jak spojrzałem na prezentację, pokazywaliście, które modele w kolekcji będą go miały. Tam są różne rowery. Taki ścieżkowiec, ale też na przykład bardziej rekreacyjne konstrukcje.
Jasne, suwy, różnego rodzaju rowery trekkingowe, miejskie i tak dalej.
Tak. No, zadaliście sobie mega dużo trudu, żeby zrobić mega system i on trafia do rowerów, które ja nie wiem, czy ci klienci to odczują w ogóle, że będą mieli taki świetny tam silnik.
No tak, ale widzisz, w zasadzie odpowiedziałeś już częściowo na to pytanie, bo powiedziałeś, że zadaliśmy sobie wiele trudu.
Skąd taki ruch?
Więc jeżeli zadaliśmy sobie wiele trudu, to chcielibyśmy właśnie, aby efekty tego trudu były dostępne dla każdego. Czyli nie rezerwowaliśmy ten nasz najnowszy system Maxxpro jedynie do topowych modeli, ale wszystkie aluminiowe rowery elektryczne Kellys z najnowszej kolekcji będą wyposażone w baterie Maxxpro, czyli w te super lekkie baterie, I większość tych modeli będzie korzystała z silnika Panasonic GXM Maxxpro. Dlaczego sobie zadaliśmy tyle trudu i dlaczego się skoncentrowaliśmy na tym ekosystemie, na układzie napędowym? Dlatego, że to są najcięższe komponenty w rowerze elektrycznym. I redukując masę tych komponentów, zmieniamy zupełnie właściwości jezdne tych rowerów. One stają się lżejsze, prowadzą się dużo lepiej, są dużo bardziej zwinne i w zasadzie to są te komponenty, które budują tę różnicę wagową pomiędzy rowerem klasycznym a rowerem elektrycznym. I tę różnicę, ten dystans chcemy zmniejszać i dlatego poświęciliśmy bardzo dużo pracy, ponad 2 lata prac rozwojowo-badawczych, aby opracować ten system Kellys Maxxpro.
Okej. No ja pamiętam naszą rozmowę jakiś czas temu, mieliśmy okazję o Theosie F100 rozmawiać, on był akurat na Shimano, na systemie Shimano i ja Ciebie pytałem o kategorię elektryków SL i Ty mówiłeś, że przyszłością Twoim zdaniem są mocne e-bajki, ale z bardzo lekkimi silnikami, <laughs> czyli wtedy już wiedziałeś, że nad tym pracujecie, a nie chciałeś mi powiedzieć.
Mhm. Jasne. Podtrzymuję, podtrzymuję. Nie potwierdzam, nie zaprzeczam, ale podtrzymuję. Nadal uważam, że rowery SL to jest jakiś taki krok pośredni, który w zasadzie tak, który za jakiś czas zniknie, dlatego że te technologie rozwijają się tak szybko, baterie są coraz lżejsze i w zasadzie mam déjà vu, dlatego że mówię dokładnie to, co mówiłem w tej rozmowie, o której wspominałeś.
Kompromis zawsze, no.
No i właśnie to się dzieje na naszych oczach. Mamy super lekką baterię, 3,5 kg, lekki silnik, także 6 kg różnicy pomiędzy e-bike'iem a rowerem klasycznym, można powiedzieć.
To ostatnie tylko pytanie, bo ja postaram się w artykule dla naszych widzów więcej szczegółów tutaj przemycić wagowych i jakie to modele dokładnie obejmuje cała ta rewolucja, tak żebyście sobie mogli to wszystko przeczytać, to będzie link na dole w opisie filmu, ale tak <laughs> rząd wielkości, ile będą ważyły te nowe rowery, albo chociaż jeden, może chociaż ten Theos, żebyś nam dał taki właśnie ogląd nami, mi i widzom, jaka będzie masa kompletnego roweru.
Jasne? To jest Theos RS90, czyli najwyższy model ścieżkowy, najlepiej wyposażony. Bateria 900 Wh, silnik Maxxpro 105 Nm, rama aluminiowa, rozmiar L, 22 kg 980 gramów, czyli poniżej 23 kg. W pełni wyposażony rower ścieżkowy z mocnym silnikiem. Jest lżejszy niż większość karbonowych rowerów konkurencji.
No i 105 Nm. <laughs> To
I 105 Nm.
A ja tylko jeszcze dodam, bo mi się przypomniało z prezentacji i to będzie moje ostatnie słowo w naszej rozmowie, że nowy Theos ma też więcej skoku z tyłu. 140 teraz?
Tak jest, tak, 140 dokładnie.
130? A było 130.
Było 130.
I z przodu mamy?
Z przodu jest 160, mulet. Zwinny, skoczny rower, jeszcze lżejszy. Może co też warto wspomnieć, to że ten Theos wygląda na pierwszy rzut oka bardzo podobnie do poprzedniej generacji, ale nic bardziej mylnego, jest to zupełnie nowa rama, jest przeprojektowana, oczywiście wizualnie wydaje się być dość podobna, ale przy tej nowej iteracji ramy zastosowaliśmy jeszcze dalej idącą optymalizację sztywność do wagi. I te ramy są lżejsze około 10% od poprzedniej generacji i te 10% lżejszych ram, to minus 10%, jeżeli chodzi o masę tych ram, dotyczy także innych modeli, czyli sztywniaków, hardtaili, rowerów trekkingowych i tak dalej, i tak dalej.
Okej.
Także to są cała generacja ram jest około 10% lżejsza.
Po prostu jest wielka zmiana w kolekcji. Wszystkie ramy są inne tak naprawdę.
Dokładnie tak. To jest cała nowa koncepcja e-bike'ów.
Ale zachowany jest, widzę, ThinkLink, zachowana jest ta asymetria mocowania dampera.
Tak, jak najbardziej.
No, rower wygląda oryginalnie.
Te wszystkie najfajniejsze czereśnie, wisienki zostawiliśmy także w tej kolejnej wersji tego modelu, także jest asymetrycznie mocowany damper, jest właśnie ThinkLink, wyjmowana bateria w systemie szufladowym, także, a to właśnie jest też nowość w przypadku hardtaili, dlatego że hardtaile do teraz tego nie miały. W tym momencie nasze hardtaile mają także ten system szufladowy, więc korzystają już ze wszystkich benefitów nowej generacji ram.
Brzmi to obiecująco. Wielkie dzięki za rozmowę.
Dzięki, do zobaczenia, cześć.
Zamykając segment rowerów elektrycznych, warto wspomnieć o Kellysie eSoocie. To jest pierwszy gravel ze wspomaganiem tego producenta. Jest to bardzo ciekawy rower, zbudowany, wydaje mi się, w tym najlepszym obecnie możliwym wydaniu, czyli z silnikiem w tylnej piaście. Konkretnie jest tutaj system wspomagania Mahle X30, do tego bateria zintegrowana z ramą o pojemności 236 Wh. Całość sterowana tutaj guzikiem na górnej ramie. No i oczywiście gniazdo ładowania jest ukryte w tym miejscu tuż nad węzłem suportowym. Zwróćcie uwagę, jak bardzo kompaktowo ten rower się prezentuje, jak faktycznie te współczesne e-gravele no, wyglądają podobnie do rowerów analogowych.
Fajna konstrukcja, tak jak powiedziałem, pierwszy raz w ofercie Kellysa pojawia się gravel ze wspomaganiem. No i cóż, no ciekawy jestem, jaki będzie odzew z rynku, jak ten rower w ogóle będzie się zachowywał. Być może będzie okazja go przetestować, tego oczywiście jeszcze nie wiem. Jeżeli chodzi o analogowe gravele, no to w kolekcji Kellysa mamy ten sam układ, który był dotychczas, czyli jest aluminiowy model Soot, taki wszechstronny, uniwersalny gravel do wszystkiego. Karbonowy Soot, czyli gravel wyścigowy, bardziej sportowy, no i przygodowy model Groot, który miał swoją premierę w 2025 roku i zresztą miałem okazję testować jedną z wersji Groota. Natomiast do kolekcji 2026 dochodzi ten model Groot 30, wersja najbardziej budżetowa. Zwróćcie uwagę na osprzęcie MicroShift i z hamulcami tarczowymi, ale mechanicznymi, także jest to taka najbardziej budżetowa, najtańsza odsłona gravela przygodowego, który ma dobrze spisywać się w trudnym terenie, którym można śmiało spróbować wjechać nawet w takie ścieżki bardziej specyficzne dla MTB. Chociaż powiem Wam szczerze, miałem okazję jeździć na innej wersji, wyższej wersji wyposażeniowej i ona była naprawdę szybka mimo tego całego swojego terenowego charakteru, ale dzisiaj nie o tym. Teraz przejdźmy do kolejnego gravela, który jest nowy w kolekcji Kellysa. A jest nim Soot X100, czyli topowy model oparty o karbonową ramę na karbonowych kołach. No i zwróćcie uwagę na nowej grupie napędowej Shimano GRX 1x12, czyli na tym w pełni bezprzewodowym GRX-ie. Tego wcześniej nie było w kolekcji. No i jest to kolejny model, który wzbogaca tą kolekcję graveli, a jest ona faktycznie w Kellysie naprawdę rozbudowana. Spore zmiany znajdziemy też w kolekcji rowerów szosowych Kellys URC, ponieważ na pierwszy rzut oka te rowery wydają się bardzo podobne do tego, co mieliśmy wcześniej, ale to jest zupełnie inna, nowa rama. Przede wszystkim zmieniła się geometria. Teraz geometria jest bardziej endurance, czyli bardziej rekreacyjna, bardziej długodystansowa. Pozycja jest mniej pochylona, mniej wyciągnięta, bardziej dopasowana do potrzeb amatorów. No i druga bardzo istotna zmiana to jest fakt, że nowy frameset pomieści znacznie szersze opony. Wchodzi tu maksymalnie 32 mm. Tego brakowało wcześniej, a poza tym nadal jest utrzymany ten taki sportowy, mocno zintegrowany aero design. Fajnie to wygląda. Są trzy wersje wyposażeniowe: URC 50 na mechanicznej 105 2x12 i kołach aluminiowych, URC 70, czyli opcja też na kołach aluminiowych, ale ze sprzętem 105 Di2, no i wersja topowa URC 90 na osprzęcie Ultegra Di2 i karbonowych kołach. Ostatnią nowością, którą chcę Wam pokazać, jest linia modelowa Tyke. Zresztą kiedyś w kolekcji Kellysa były już rowery Tyke, natomiast potem zniknęły na jakiś czas, a teraz znowu wracają w formie takich fulli do down country. 130 mm skoku z przodu, 120 mm skoku z tyłu, duże koła 29 cali, aluminiowa rama, no i jest to taka platforma do jazdy po górach, dynamicznie pod górę, agresywnie z góry, po prostu full down country.
Poznaliście już wszystkie nowości Kellysa na 2026 rok, chociaż to nie wszystko, bo tak naprawdę są też ciekawe trekkingi Carson i Christie, fajne nowości wśród rowerów dziecięcych oraz nowe specyfikacje rekreacyjnych rowerów MTB, czy choćby nowe akcesoria typu torby, lampki i tego typu produkty. Natomiast to, co Wam pokazałem, to jest to takie clue najciekawszych, najbardziej zaawansowanych i po prostu najbardziej smakowitych nowych produktów, które spotkacie w kolekcji Kellysa na 2026. Tradycyjnie w opisie filmu jest też link do mojego artykułu, w którym bliżej i dokładniej zgłębiam wszystkie te nowości, o których mieliście okazję przed chwileczką posłuchać. Także zapraszam Was do jego lektury. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górze oraz koniecznie subskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco z tego typu treściami. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia.